Cześć Kościele. Niezmiernie się cieszę, że możemy się dzisiaj tutaj widzieć. Eee, nie wiem jak wy, ale ja jestem wielkim fanem naszego nowego intro. Powiem wam szczerze, że jak słuchałem kazania... Eee, ja jestem tylko fanem, spoko, nie ja je robiłem. Eee, jak słuchałem kazania w domu, to powiem wam szczerze, że kilkukrotnie odpalałem samo intro. Eee, I chciałem podziękować wszystkim osobom, które brały udział przy tworzeniu tego intro, bo myślę, że to jest naprawdę niesamowite upiększenie tej serii. To, to intro nie jest najważniejsze, ale myślę, że gdyby ono było inne, ta seria też byłaby inna. Eee, chciałem zadać, zadać wam jedno pytanie. Czy są na sali jacyś fani piłki nożnej albo innych gier zespołowych? Podnieście rękę, żebym wiedział, że sam o tym nie jestem sam. Okej, kilka osób jest. Wyobraźcie sobie, chciałem, opowiem wam teraz historię. Chciałbym, żebyście wyobrazili ją sobie e, z punktu widzenia kibica. Jesteśmy kibicem Watford, to jest sytuacja, która wydarzyła się naprawdę. To był mecz w dwa tysiące trzynastym roku. I wyobraźcie sobie, że wasza drużyna zakwalifikuje, jakby gra w ostatniej fazie kwalifikacji, żeby wystartować w najważniejszym turnieju piłki nożnej, który w zasadzie jest na całym, na całym świecie, bo ligi europejskie są jakby najsilniejsze na całym świecie. E, oglądaliście swoją drużynę od samego początku. Od czasu, kiedy oni zaczęli startować w eliminacjach, przedzierali się przez wszystkie fazy, docierają do ostatniego meczu, który ma być tym decydującym meczem, czy zagrają w tych najbardziej prestiżowych rozgrywkach. Wy jesteście oddanym kibicem od zawsze w zasadzie. Śledzicie swoją drużynę, walczycie o bilety wiele tygodni, żeby dostać bilety na ten jeden mecz, bo to nie jest wcale takie łatwe, jak się wyda, że pójdzie się do okienka. Zdobycie biletów na niektóre mecze w zasadzie graniczy z cudem.
Walczycie tygodniami o te bilety, dostajecie bilet tydzień przed meczem. Wiecie, z, jakby z autopsji wiem, że dla kibica ten tydzień przed tym ważnym meczem, to w zasadzie wszystko inne przestaje się liczyć. W zasadzie żyjesz tylko i wyłącznie tym meczem. E, zaczynasz analizować składy, zaczynasz e, analizować wypowiedzi trenera, jakim składem wyjdą, w jakiej formacji, e, w jakim stanie fizycznym są zawodnicy, którzy byli kontuzjowani, kto jest zawieszony za kartki, kto nie. Zaczynasz analizować e, słupki u bookmachera, która drużyna ma większe szanse na zwycięstwo. Wiecie, przychodzi dzień meczu, e, bierzecie szalik, bierzecie koszulkę klubową, e, bierzecie bilety, bierzecie swojego najlepszego przyjaciela, bo dostaliście dwa bilety, e, jedziecie na stadion tramwajem. I załóżmy, że jedziemy na Zawiszę. E, Jedziecie na stadion tramwajem, wiecie, w tramwaju już zaczyna się robić niesamowita atmosfera, gdzie e, po prostu e, tramwaj wypchany testosteronem, wszyscy buzują, wiecie, już się cieszą, że zaraz zobaczą wspaniały mecz i wierzą w to, że ich drużyna wygra. Dojeżdżacie na stadion, e, siadacie w tej najbardziej dopingującej, na tej do, najbardziej dopingującej trybunie. E, zaczyna się mecz, cały mecz trwa dziewięćdziesiąt minut. E, mecz w dziewięćdziesiątej minucie jest dwa dwa, sędzia dolicza cztery dodatkowe minuty. I nagle wydarza się coś, czego się kompletnie nie spodziewacie. dziewięćdziesiąta siódma minuta, drużyna przeciwna dostaje rzut karny. Dla osób, które nie wiedzą, czym jest rzut karny. Rzut karny to jest postawienie piłki na ziemi, jedenaście metrów od bramki i napas- celem napastnika jest strzelenie, e, zmieszczenie piłki do bramki, a bramkarz musi to obronić. Wiecie, rzut karny w zasadzie, tego się nie chybia. To jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że drużyna przeciwna zdobywa bramkę. Co się dzieje w głowie kibiców? Co się dzieje w głowie kibiców drużyny, która zaraz wie, że przegra? Wiecie, i znajduję bardzo podobną sytuację w Biblii, gdzie wszystko szło dobrze, wszystko szło według planów, a w ostatniej chwili coś się zaczyna psuć. Jest to historia Tomasza. Tomasz jest jednym z apostołów. Był on rybakiem. Pewnego dnia podszedł do niego nieznajomy mu mężczyzna. My wiemy, że to był Jezus, ale on go nie znał. I powiedział, chodź ze mną. I chodził za nim trzy lata i widział wielkie rzeczy, które czynił. I na koniec widział jego śmierć poprzez ukrzyżowanie. Chciałbym, żebyśmy przeczytali teraz z Ewangelii Jana, dwudziestego rozdziału, dwudziesty czwarty werset. Ja szybko nakreślę, co się działo wcześniej. Jesteśmy w momencie, w którym Jezus już zmartwychwstał. Kiedy On się objawił Marii Magdalenie, kiedy Maria Magdalena pobiegła do, do uczniów i powiedziała, że widziała zmartwychwstałego Jezusa, Jezus objawił się wszystkim apostołom, poza Tomaszem. Gdzie był Tomasz? Tego nie wiemy. Ja myślę, że Tomasz znajdował się na jednej z największych pustyń jego życia w tym momencie. Ale przeczytajmy tę historię. W czasie tego spotkania z Jezusem nie było wśród nich Tomasza, jednego z dwunastu, zwanego Dydymos. Uczniowie przekazali mu zatem, widzieliśmy Pana. On zaś odpowiedział, jeśli na jego rękach nie zobaczę śladów gwoździ i ich nie dotknę, i jeśli w jego boku nie włożę mojej ręki, nie uwierzę.
Co się działo, co się stało z Tomaszem? Gdzie podziała się jego wiara? Co tak brutalnie wstrząsnęło jego wiarą? Gdzie podziały się te wszystkie rzeczy? Wiecie, on chodził z Jezusem, e, krok w krok, widział wszystkie cuda, które czytamy w Biblii. Widział rozmnożenie jedzenia, widział Piotra i Jezusa chodzącego po wodzie, widział wskrzeszenie Łazarza, widział uzdrowienia wielu osób. I gdzie to się podziało? Gdzie zginęła jego wiara? Wiecie, on po ludzku widział Jezusa ukrzyżowanego. I to jest właśnie problem, że my dużo rzeczy analizujemy tylko i wyłącznie po ludzku, bo jesteśmy ludźmi. Wiecie, Boże realia są nieco inne, wiecie. Ludzie rządzą się y, y, prawami ludzkimi. Bóg rządzi się prawami boskimi. I my pewnych rzeczy nie rozumiemy. Ale skupmy się na, na, na postaci Tomasza. Tomasza wiaru zostało, jego wiara została tragicznie wstrząśnięta, wiecie, i on przestał wierzyć. W tym ostatnim momencie, w tym najpiękniejszym momencie Ewangelii, on przestaje wierzyć. I co się dzieje dalej? Przychodzą do niego apostołowie i mówią, widzieliśmy Jezusa. Wiecie, apostołowie to byli jego przyjaciele. Jak chodzisz trzy lata z kimś, to to są twoi przyjaciele. I to nie byli ludzie pierwsi, lepsi z łapanki. Wiecie, jak czytamy Ewangelię, to możemy odnieść wrażenie, że Jezus szedł i mówił jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dobra, wyjdziecie za mną, kolejna szóstka tutaj i pomylił się tylko raz, bo wziął Judasza. Nie, to, to nie byli ludzie pierwsi, lepsi, z, pierwszy, z pierwszej lepszej łapanki, wiecie. Oni chodzili z nim trzy lata i oglądali wszystkie cuda, które czynił Jezus. Wszystkie cuda, wiecie. Nie wyobrażam sobie sytuacji, wiecie. My teraz nie widzimy tych rzeczy, wiecie. No nie, nie wiem, czy widzieliście kogoś chodzącego po wodzie. Dla mnie to jest niemożliwe, bo e, prawa fizyki są takie, a nie inne i to jest po prostu dla mnie niemożliwe. Dlatego to był cud. <laughs> e, przychodzą do niego mm, apostołowie e, i mówią, Jezus żyje. A co robi Tomasz? Tomasz staje naprzeciwko nim. Nie wierzę wam. Mówię, sorry, nie wierzę wam. Mówię, dla mnie ta historia jest skończona. Ja lepiej pójdę zobaczyć, czy moja łódź jeszcze stoi tam na brzegu, gdzie zostawiłem. Ja lepiej pójdę dowiedzieć się, czy w domu, w którym mieszkałem, jeszcze jest dla mnie miejsce. Wiecie, on po ludzku przekreślił całą historię. On zwątpił w to wszystko, co wydarzyło się przez poprzednie trzy lata. Wiecie, z punktu widzenia ludzkiego zmarnowane trzy lata. Zmarnowane trzy lata. Jakbyś był na studiach i na trzecim roku z nich zrezygnował po prostu. I nic z tego nie masz. Co czytamy dalej? E, e, czytamy dalej w Biblii, że po ośmiu dniach uczniowie znów byli razem i Tomasz wśród nich. Wtem mimo zamkniętych drzwi zjawił się Jezus, stanął pośrodku i powiedział, pokój wam. Potem zwrócił się do Tomasza, zbliż tu swój palec i obejrzyj moje ręce, zbliż swoją rękę i włóż w mój bok i nie bądź bez wiary, ale wierz.
E, Tomasz w zasadzie bluźnił. On powiedział, że Bóg, że Jezus nie jest synem Boga, e, że Jezus umarł, że tak naprawdę był nikim. Wiecie, wydawało mu się, że on sobie to wszystko tylko ubzdurał, że to był pewnego rodzaju miraż. Czy on sobie tylko to wymyślił? E, czy on tylko to oglądał i to była jakaś wspólna, masowa halucyna- halucynacja? Czy o co chodzi, wiecie? I wtedy przychodzi Jezus. Jezus pojawia się w zamkniętym pomieszczeniu, co już jest cudem. Nie wiem, czy ktoś z was umie wejść do zamkniętego pomieszczenia. Ja jestem fanem escape roomu, więc umiem z niego wyjść. Ale wejść nie umiem. I on pojawia się w tym, w tym zamkniętym pomieszczeniu. Nie wiadomo jak, czy wchodzi przez ścianę, czy przez sufit. Wstaje, mówi pokój wam. I pierwsze co robi, to kieruje swoje słowa do Tomasza. Czy to nie jest niesamowite? Bo w zasadzie po ludzku Tomasz był ostatnią osobą, z którą Jezus powinien się rozmawiać, bo on jako jedyny nie wierzył. Pozostałych dziesięciu apostołów wierzyło w to, że Jezus zmartwychwstał. I on staje przed, Toma- on staje przed Tomaszem. Ja myślę, że Tomasza w ogóle wtedy zamurowało. Ja podejrzewam, że on stanął, a w kreskówkę po prostu szczęka do samej podłogi. On stoi i ma taki miks myśli. Z jednej strony ma ekscytację, jest taki cały zdumiony całą tą sytuacją, że on jednak żyje. A z drugiej strony myślę, że stał w miejscu, w którym był na maksa taki zmieszany, bo jednak zaprzeczył temu, że ten człowiek żyje przed chwilą. Oni stoją tak naprzeciwko siebie. Jezus mówi, chodź, włóż, zobacz moje rany i włóż palec w bok mój. Wiecie, Jezus znał myśli Tomasza. I jestem stu procent pewien, że on znał myśli Tomasza. Z czego to wiemy? Bo zwraca się tymi samymi słowami do Tomasza, co Jezus powiedział, co Tomasz powiedział osiem dni wcześniej. Wiecie, ja nie wierzę, że któryś z apostołów poleciał i mu zdradził, wiecie. A, a Tomasz powiedział, że nie wierzy, że jak nie zobaczy twoich ran, to nie uwierzy. Wiecie, ja nie wierzę, że to tak wyglądało. Ja myślę, że Jezus dobrze znał jego myśli. Wiecie, i stoją tak naprzeciwko siebie. Już zapadła chwila ciszy. Um, Jezus pokazuje mu rany, pokazuje mu rany w swoim boku i mówi, chciałeś zobaczyć, chciałeś dotknąć, no to chodź. Mówi, zobacz, dotknij. Mówi, no jak? Nie chcesz teraz? I Tomasz, wiecie, stoi, nie, Jezu, ja już wierzę, już, już widzę, że jesteś. Mówi, nie no, chciałeś dotknąć, powiedziesz, dopóki nie dotkniesz, to nie uwierzy. Jezus podchodzi, bierze rękę Tomasza, daj tylko rękę, <laughs> bierze i dotyka mu boku. Wiecie, czy dotknął, czy nie? Tego nie wiemy. Ja bym dotknął. Osobiście ja bym z ciekawości dotknął. Byłbym jedyną osobą, która dotknęła rany Jezusa, wiecie. Spoko, nie? Ale co jest najbardziej niesamowite w tej, tej, w tej historii? Czy Jezus przychodzi do Tomasza, pokazuje go palcem i mówi, ty niewierny, ty niegodny. Chodziłeś ze mną trzy lata. Trzy lata oglądałeś niesamowite rzeczy i mówisz, że teraz na nic nie zasługujesz? Mogę wziąć kogokolwiek innego. Mogę wziąć Patryka, który siedział obok ciebie. Mogę wziąć twojego brata Jeremiasza. On by chodził ze mną trzy lata i w momencie próby by się nie zawahał. Nie, Jezus totalnie tak nie przychodzi. Jezus przychodzi do niego z miłością, z, akcept- z akceptacją, z zrozumieniem. Wiecie, pewien yy, Pisarz chrześcijański Frederick, Frederick Buechner napisał takie słowa, że jeśli nie byłoby w Kościele miejsca na wątpliwości, nie byłoby też miejsca dla mnie. Kto z was zderzył się z jakimiś wątpliwościami? Nie mówię, że daliście pod rozwagę boskość Jezusa czy coś takiego, ale stanęliście i powiedzieliście, nie, no ja nie wierzę, że mogę tego zrobić. Kto z was? Ja przyznaję się szczerze, mam co najmniej raz w tygodniu takie myśli. Chcę wam powiedzieć, że nie jesteście w tym sami, że wielu z nas zadaje sobie, dzień, niektórzy dzień w dzień, nachodzą nas myśli godne najgorszych ateistów, że poddają pod rozwagę, czy to, co widzimy na co dzień w drodze z Bogiem, czy to jest prawda. Czy ten prorok, który do nas prorokował, jest naprawdę prorokiem? Czy tylko mu się wydawało, jak to mówi Michał, śledziona mu podpowiedziała, czyli powiedział coś kompletnie z głowy, a my teraz będziemy tego, według tego żyli i popełnimy błąd. Jezus w ten sposób nie przychodzi. Wiecie, On przychodzi naprawdę w pokoju, w spokoju i w miłości. Co jest jeszcze niesamowitego w tej całej sytuacji, wiecie? Tomasz przyznał się przed apostołami, że ma problem. Wiecie, on akurat nie wierzył, ale mamy różne problemy. Niektórzy są pracoholikami, niektórzy oglądają pornografię, niektórzy są uzależnieni od hazardu. Wiecie, i Tomasz podszedł do tych dziesięciu największych mężów wiary, których znamy z Biblii. Stanął przed nim i powiedział, słuchajcie, chłopacy, nie wierzę. Mówię, nie wierzę. Czy było mu łatwo? Myślę, że nie. Że bał się odrzucenia, że bał się tego, że zostanie oceniony, że bał się tego, że zostanie potępiony. Jak zareagowali uczniowie? Nie wiemy, nie jest to napisane w Biblii. Ja nie wierzę w to, że oni stanęli i go odrzucili. A nawet jeśli go odrzucili, to sam Jezus go nie odrzucił w tej sytuacji. Jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden cytat. Philip Yancey, to jest pastor, pastor i autor wielu książek, teolog. W jednej ze swoich książek, Sposób na niewidzialnego Boga, pisze takie słowa. Nasza wiara kwitnie tam, gdzie można jej się najmniej spodziewać, a więdnie tam, gdzie powinna kwitnąć. Wiecie, ja widzę dokładnie to w tej historii. Wiecie, Jezus nauczał o ukrzyżowaniu, Jezus nauczał o zmartwychwstaniu, uczniowie widzieli, że to się wydarzy. Oni mieli, znaczy my nie mieli, jak widać, stuprocentowej pewności tego, ale On o tym nauczał, wiecie, i w momencie, kiedy Jezus umierał na krzyżu, myślę, że to nie był przyjemny widok. Myślę, że, go, że jego cierpienie było niewyobrażalne, wiecie, jak czytałem o samej egzekucji, ukrzyżowania, wiecie, to jest tragiczna śmierć, to jest niehumanitarna, teraz jest w ogóle niewyobrażalna sytuacja. To było takie cierpienie i taki ból. Wiecie, i Tomasz tego to ogląda. I jak powinien się zachować? On powinien być w tym wszystkim spokojny, ponieważ wie, że za trzy dni Jezus zmartwychwstanie. Wiecie, on przez te trzy dni to powinien chodzić tak, I mówisz, wiecie co? Ja coś wiem. Ja coś wiem, ale wam jeszcze nie powiem. Zobaczcie jutro, zobaczcie pojutrze. Wiecie, moja żona tak ostatni cały tydzień chodzi, bo robi mi jakąś niespodziankę, o której nie wiem i tak chodzi. A ja wiem, ale ci nie powiem, zobaczysz w sobotę, zobaczysz w niedzielę, wiecie. Tak powinien chodzić Tomasz. On, on powinien wiedzieć to, bo Jezus mu to mówił, że, że on zmartwychwstanie. A on w tym momencie jest w najgorszym momencie swojego życia. Wiecie, to są różne momenty. Każdy ma inny moment w swoim życiu. U niektórych to jest śmierć kogoś bliskiego. To jest taki, naj, myślę, że najbardziej, wiecie, że w obliczu śmierci my jesteśmy tak bezradni. Nie możemy nic zrobić. Wiecie, ktoś z was umie kogoś wskrzesić? Bo ja tego nie potrafię. Jeśli umiecie, to spoko, to dajcie tylko namiary. Jak będę potrzebował, to się odezwę. Wiecie, nie jesteśmy w stanie nic zrobić w zderzeniu ze śmiercią. I wtedy zaczynają pojawiać się pytania. Boże, czy to jesteś Ty? Boże, gdzie Ty byłeś? Boże, czemu on? Boże, czemu, czemu teraz? Boże, czemu tak? Wiecie, myślę, że Bóg, On nie boi się naszych zwątpień. Że tylko my się boimy swoich własnych zwątpień i je wyolbrzymiamy do takich rozmiarów. Tomasz zwątpił tam, gdzie powinna budować się jego wiara. Ale w momencie, kiedy był w tym najgorszym miejscu, w momencie, kiedy czuł się jak najgorszy śmieć, podejrzewam, przychodzi do niego Jezus i daje mu się poznać. Pokazuje mu swoje rany, pokazuje mu swój bok i mówi, masz, dotknij, zobacz, jestem, kocham cię, jestem przy tobie, nieważne jak bardzo nasypisz w swoim życiu. Wiecie, um, czy to jest tydzień, czy to jest dwa, wiecie, to czasem trwa latami, dekadami. To naprawdę czasem są tak ekstremalne sytuacje, wiecie, znamy sytuacje z naszego środowiska, że ktoś za dzieciaka chodzi na szkółkę, wierzył w Boga, po czym poszedł do szkoły i go nie było, wiecie, na sześćdziesiąt lat na przykład. Ale to nie ma różnicy, na ile on znika. Ważne, że się odnajduje. Wiecie, i chciałem teraz wrócić do tej historii z meczem. Mamy rzut karny, dziewięćdziesiąta siódma minuta, trzydzieści sekund do końca. E, napastnik drużyny przeciwnej staje przy piłce i dzieje się pierwszy cud. Napastnik uderza tą piłkę, bramkarz broni ten strzał. To się nie zdarza. Znaczy zdarza się, ale to jest... Ja nie wiem, jaki to jest w ogóle procent szans na coś takiego. Za chwilę dzieje się drugi, drugi cud. Napastnik strzela ponownie z odległości półtorej metra. Strzał nie do wybronienia. Bramkarz łapie piłkę. Chwilę później bramkarz od razu wyrzuca piłkę pod nogi obrońcy, który wybija piłkę na drugi koniec boiska. Piłka spada pod nogi napastnika i strzelają bramkę. trzy dwa. Koniec meczu. Koniec meczu. Wyobraźcie sobie, co się dzieje wtedy na trybunach, kiedy jesteście kibicami tej drużyny, która właśnie wygrywa. Wiecie, co się dzieje? Ja myślę, że to samo, jak mówimy, że ktoś się nawraca, to mówimy, że całe niebo się cieszy. Wiecie, ja myślę, że to samo się dzieje w niebie. Że w momencie, kiedy ktoś wierzył, ale utracił wiarę i ją ponownie znajduje, to dzieje się właśnie to samo w niebie, co dzieje się na trybunach. Wiecie, po prostu jest euforia i jest świętowanie przez następny tydzień. Bo wasza drużyna wygrała to, na czym jej tak bardzo zależało.
Chciałem się teraz o was pomodlić, wiecie. Chciałem się pomodlić o trzy grupy ludzi. Pierwsza grupa to są osoby, które są właśnie w miejscu, w którym znajdował się Tomasz. W miejscu zwątpienia, w miejscu, w którym czują się jak najgorszy śmieć, niegodny, żeby w ogóle wejść tutaj do kościoła, żeby przyjąć, żeby przyjąć pamiątkę. Chcę się o was modlić, żebyście wyszli z tego miejsca. Druga grupa osób to są osoby, które miały odwagę wyznać swój grzech, przyznać się do swojej niewiary i zostały zranione. Trafiły na złych przywódców czy złych liderów, którzy ich wyśmiali i powiedzieli, że jesteś niegodny wyjść z kościoła. Wiecie, są tacy ludzie wśród nas. Nie znam was wszystkich personalnie. Ja znam osobiście przypadki, kiedy faktycznie tak było. Chciałem się was teraz modlić. I trzecia grupa. Za trzecią grupę chciałem szczególnie podziękować. To są osoby, które przeszły przez swoją ciemną dolinę, które może straciły wiarę, może były w zupełnie innej, wystrzelonej galaktyce, ale znalazły Jezusa. Chcę wam chcę podziękować za tę sytuację, że teraz możemy na was patrzeć i możemy słuchać tych opowieści i wiedzieć, że zawsze, że zawsze jest ktoś przy nas. Że zawsze przy nas jest Jezus, który ma do nas wyciągniętą rękę. Prosimy, żebyśmy teraz wszyscy powstali, zamknęli oczy. Ojcze, ja dziękuję Ci, że Ty jesteś dobrym Bogiem, Panie. Ja dziękuję Ci za to, że Ty umarłeś za nas na krzyżu, Panie, że możemy teraz wspominać to i dzięki temu możemy żyć, Ojcze. Ja dziękuję Ci za wszystkie osoby, które tutaj e, są teraz w takim miejscu, są w takim miejscu życiowym, na takim zakręcie, Panie, że nie mają siły żyć, że nie chce im się rano wstać z łóżka, że nie widzą sensu żadnego życia, Panie. Proszę, żebyś do nich przyszedł i uświadomił, że Ty jesteś z nimi, Ojcze. Że Ty zawsze jesteś przy nich, Panie. Proszę, daj się im odnaleźć. Proszę, rozpalaj swoją pasję w nich na nowo, Ojcze, żeby oni już nie błądzili, ale żeby mieli jakby prawo, żeby dali sobie prawo do tego, że mogli zwątpić, Ojcze, bo Ty nigdy nas nie potępiasz w takich sytuacjach. Tylko Ty przychodzisz w lekkim powiewie, Panie, i wypełniasz nas miłością. Ojcze, proszę też o drugą, o drugą grupę ludzi, Panie, o tych, którzy zostali zranieni. O tych, którzy zostali zranieni, e, może nie celowo, ale przez przypadek, Ojcze. Proszę, żebyś Ty przyszedł do nich, e, wlał w ich serca takie, taką Twoją miłość, Twoje przebaczenie, żebyś usunął ten, kor- ten korzeń goryczy z ich serc, żeby oni mogli żyć na nowo. I po prostu żyć, Panie, tutaj pełnią życia, Ojcze. I dziękuję Ci za trzecią grupę osób, za osoby, które przeszły swoje boje zwycięsko, Ojcze. Ja dziękuję Ci, że możemy teraz słuchać tych historii, że możemy się budować, że to może być dla nas posileniem, że w momencie, kiedy znajdujemy się w najgorszym momencie swojego życia, mamy wokół siebie ludzi, którzy są w stanie do nas przyjść i wesprzeć nas dobrym słowem, ponieważ oni dokładnie wiedzą, przez co przechodzimy, Ojcze. Amen.